Ooh, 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 oh baby, ooh, you, hey. She got cherry lips, angel eyes. She knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. She's something mystical in color lights. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, don't be surprised. Got me lifted, drifting higher than the ceiling. Yeah, ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly?
Już?
<laughs> Już dawno.
To spoko, no to dzień dobry, dobry wieczór Państwo, panowie i Hikhaw. Z tej strony największy koks serwera, trzecia topka, no i Astro A40.
MCCK.
Mam dla Państwa donatę. Donatę dla pana MCCK, ponieważ on mi odpłacił się w naturze.
Na pewno. I ja tam to wstawić, tak?
Tak, zapraszam cię, panie MCCK tutaj i teraz ci rzucam donata. Uwaga, itemy są usuwane za 60 sekund, a więc ci niestety nie rzucę póki co tych itemów, ale może opowiem jakiś kawał. Co ty na to? Czasie.
Poczekaj na chwilę. Dobra, już nagrywam.
No to drodzy widzowie, w tym materiale chciałbym się z wami podzielić pewną informacją. MCCK, proszę, chodź za mną. Aktualnie wybieramy się do magazynu do kolegi z ekipy Rejsona i zobacz tutaj taki kawał wam pokażę.
Zobacz, jak Rejs napisał jabłka.
<laughs> Co za typ, nie wierzę. No tam. A żabojad, nie?
No. Dobra, no to teraz tak naprawdę przechodzimy do rzeczy. Bez zbędnego pierdolenia. MCCK, zapraszam cię do konta. No i łap donate ode mnie.
Jest, kolego, spokojnie, spokojnie, miejsca nie mam.
Oj. To sobie zrób to miejsce, ponieważ to nie wszystko. Ej, a gdzie mi tam uciekasz?
No idę do magazynu schować.
No dobrze. Idź schować do magazynu. Ja ci jeszcze dam donate'a.
O, patrzcie, jacy mili widzowie, normalnie gracze na korę.
No.
Gdzie ty jesteś? A tam.
No w magazynie u siebie. Czekam na ciebie. Chcesz nadal donate'a?
No, może być.
Łap. Nie złapałeś.
Taki donate.
Nie złapałeś, szkoda. Trzymaj tutaj.
O kurde, szalejesz, kolego.
To chyba na tyle z tego donate'u. A teraz oddawaj wszystko. <laughs>
Nie ma takiej opcji, bo jestem...
Nie no. No cóż. To już tyle po donate'cie. MCCK, chcesz jeszcze coś powiedzieć?
No tak, no. Jestem pierwszy w topce, to wiadomo, nie?
A ja jestem trzeci. Zbliżam się ku drugiemu miejscu.
Ale pamiętaj, pierwszy nigdy nie będziesz.
No nie, no będę.
Bo pierwsze miejsce zawsze mam ja.
Uważaj. X-Hibo tutaj jest. Chcę cię zgwałcić. X, X, X Hibo. Nie. Zostaw go. CCK. Czekaj. Nie gwałć go. Poczuśku. Mały. No to MCCK, skończyłeś już nagrywać?